Witam i zapraszam do obejrzenia krótkiej recenzji jednotomówki od Waneko zatytułowanej Pierwszy grzech Takopiiego. Tytułowy bohater Takopi to przypominający ośmiornicę kosmita, który przebywa na Ziemi z misją uszczęśliwiania ludzi. Niedługo po przybyciu na naszą planetę poznają Shizukę, młodą dziewczynę, która doświadcza na co dzień przemocy i zaniedbania ze strony otoczenia. Takopi w swojej prostocie pragnie pomóc Shizuce, ale jego działania, choć motywowane dobrymi intencjami, prowadzą do bardzo poważnych i tragicznych konsekwencji. Fabuła mangi rozwija się spiralnie, wciągając czytelnika w wir emocji. Początkowa sielanka bardzo szybko ustępuje miejsca mrocznej rzeczywistości, w której przemoc i cierpienie są na porządku dziennym. Takopi, próbując naprawić świat Shizuki, nieświadomie pogarsza jej sytuację, prowadząc do serii tragicznych wydarzeń. Manga nie stroni od trudnych tematów, takich jak przemoc domowa, znęcanie się w szkole, samobójstwo czy morderstwo. Jest to tytuł, który wdziera się w duszę czytelnika, pozostawiając po sobie ślad emocjonalny, który trudno zignorować. To opowieść o niewinności zderzającej się z brutalnością świata, o poszukiwaniu szczęścia w najciemniejszych zakątkach egzystencji. Mocnym wyróżnikiem tytułu obok wyrazistych emocji z pewnością są tutaj bohaterowie. Są oni wielowymiarowi i psychologicznie złożeni. Takopi mimo swojej naiwności jest postacią, którą czytelnik może się utożsamiać. Shizuka z kolei jest ofiarą systemu, która próbuje przetrwać w brutalnym świecie. Swoje problemy wpływające na codzienne życie i zachowanie mają tu również inne postacie, dlatego nic nie jest tutaj czarno-białe. Nie jest to tytuł całkowicie pozbawiony jednak wad. Autor stara się tutaj poruszyć troszkę za dużo wątków, przez to narracja momentami staje się nadmiernie zagmatwana lub powtarzalna. Postacie są też chwilami troszkę zbyt groteskowe, a ze stron mangi wylewa się zdecydowanie za dużo patosu. Jeżeli chodzi o oprawę graficzną tytułu, to prezentuje się ona dobrze. Styl autora jest surowy i minimalistyczny, ale jednocześnie pełen emocji i doskonale pasujący do treści. Postacie są narysowane z dbałością o detale, a ich mimika i gesty oddają bogactwo emocjonalne. Pierwszy grzech Takopiiego to więc manga trudna w odbiorze, która skierowana jest raczej do świadomego i dojrzalszego czytelnika. Jest to jednak pozycja, po którą warto sięgnąć, która pozostanie w umyśle odbiorcy na bardzo długo. Po więcej mangowych recenzji zapraszam na bloga Popkulturowy Kociołek.